Siemanko, z tej strony GrOgU i dzisiaj chciałbym wam pokazać mój papierowy pistolet. Jeżeli ktoś by chciał sobie taki zrobić, to link do kanału podaję w opisie. No i też była długa przerwa od filmików, no bo dużo się działo, nie zawsze miałem czas nagrywać. I dziękuję wam serdecznie za te wszystkie subskrypcje, ponad no, 14 subskrypcji i za 35 łapek w górę pod jednym shortsem. Bardzo wam za to dziękuję. I za 1000 wyświetleń na filmiku z tutorialu, jak dodać hoppera w shortsach. Bardzo wam za to dziękuję. No jak mówiłem, link w opisie do tego pistoleciku. Bardzo polecam. I też będzie jutro filmik z Minecrafta. Może i będzie link do kanału, gdzie będzie pokazane, jak zrobić taki pistolet sobie. Jak go się tutaj otwiera. I tu ma pociski. Prawda? Tu jeden. I tu ma drugi. Tak więc jeśli podobają Ci się moje filmiki i mój kanał, to daj subika i łapkę w górę. Nara.